Cześć, Sebastian, beekeeper kropka pl, czy Pasieka Dziadka Tatka, jak zwał, tak zwał. Co, znowu ja. Kilka szybkich faktów z dzisiejszego dnia, ze względu na to, że e, pchałem znowu łapy do ula, ale to było spowodowane wczorajszymi, wczorajszym szybkim wglądem. Dzisiaj pojechałem trochę szybciej na pasiekę, pojechałem e, po dwunastej, wczoraj byłem po piętnastej, także wczoraj już się o tej piętnastej zaczynało robić powoli chłodno, także tylko były takie bardzo, bardzo szybkie wglądy. A dzisiaj już mogłem troszkę, troszkę to spowolnić, trochę to więcej rzeczy, na więcej rzeczy zwrócić uwagę. No i dobrze, że byłem, bo znalazłem trzy rodzinki. Niby pszczoły jest sporo, ale nie ma w nich matki, są nerwowe. Wczoraj właśnie mnie tak bardzo zastanawiały, czemu one tak, takie bardzo rozbiegane po tym ulu. No i nie ma, nie ma trzech matek. Ja leczę kwasami, jak wszyscy dobrze wiecie. I czasami się zdarza, że, że te matki nie przezimują. Często jest też tak, że dociągają jeszcze marzec, kwiecień, zaczynają czerwić i nagle bardzo szybko pojawiają się mateczniki ratunkowe. To jest bardzo częsty. Często jest tak, gdy matka ze starości umiera. Wtedy jeszcze do tej, do tej wiosny dociąga i wtedy, wtedy już zaczyna, ten czerw już zaczyna być częściowo trutowy, częściowo na pszczołę. No i, i wtedy pszczoły ciągną matecznik ratunkowy. Matka tego nie ścina, bo wie, że to już jest jej końcówka życia i, i w momencie, kiedy już jest ten matecznik, często już tej matki, a gdy się wygryzie, i czasami są wtedy jeszcze dwie matki w ulu, no ale to, to może inna historia, a ja tak, no to znalazłem trzy rodzinki są bez matek. Przede wszystkim to jest przez to, że leczę kwasami, bo tam były młode matki, dwuletnie. I, i przy zabiegach kwasami często tak się zdarza. To kwas mrówkowy często powoduje, że, że jednak to życie matki się potrafi skrócić, jak coś w ulu pójdzie nie tak. I to niekoniecznie jest zawsze wina pszczelarza, bo czasami to jest w ten sposób, że no czasami mamy dwa takie same ule, a całkiem inaczej ten kwas się zachowuje, troszkę zachowanie pszczół. Ale może to już w innym filmiku poruszę te, te kwestie. Także grzebałem w ulach, podałem, podałem ciasto, ciasto z pyłkiem, aby je troszkę zmotywować do rozwoju, ale ze względu na to, że że ta temperatura u mnie tutaj na Dolnym Śląsku w najbliższych dniach ma być piętnaście, szesnaście, siedemnaście stopni w cieniu, więc bardzo, bardzo wysoka. To chyba nie będzie jakaś stała tendencja, ale chcę ten czas wykorzystać na to, żeby podać pszczołom syrop, rzadki syrop, który ma troszkę za, jakby udawać, udawać nektar, pożytek. I on będzie wzbogacony takim probiotykiem, który zawiera w sobie mnóstwo mikroelementów. To jest promotor L czterdzieści siedem, to jest takie coś. Ja tu daję, daję, często wspieram tym odkłady. To z, od Tomka Stańczuka się dowiedziałem, a on chyba od Grzesia Pawluka. Sprawdziło u mnie się przy odkładach, wspierałem tym, tym pszczółki, jeżeli chodzi o produkcję odkładów. Naprawdę ma pozytywny wpływ na, na pszczoły. No i teraz pierwszy raz będę, tak, bo zaz-, zazwyczaj ruszałem coś tam więcej już, jak coś brakowało pokarmu z syropem, no to, to był marzec, a teraz mamy dwudziesty pierwszy czy dwudziesty drugi luty. Więc nie zachęcam do stosowania takich rzeczy o tej porze roku, ale ja jakieś tam już doświadczenie przez te dziesięć lat mam i, i przy tej temperaturze, którą te, która teraz będzie, yy, zacznę je podkręcać właśnie tym specyfikiem z jeden do jednego woda, yy, cukier. Yy, w małych dawkach, bo będę dawał ciepły taki syrop sto do stu pięćdziesięciu mililitrów, także przez najbliższe trzy cztery dni wieczorkiem będziemy, będę na pasiece. Już dzisiaj sobie e, opaliłem korpusy, bo wiadomo, w momencie kiedy mam na dole gniazdo, zabezpieczam ten słoik sobie korpusem od góry i, i przez pajączka podaję. E, dociepliłem też, e, też ule, bo mm, oprócz tego, że mam powałki, że zamykam teraz już pajączki, bo tak to miałem cały czas przewiew w zimie, to dokładam beleczki między, między ramki. Nie odcinam tego całkowicie, zostawiam środkową tam, gdzie widziałem, że już jest czerw. To to, nie wiem, to jest taka moja prywatna praktyka, jak to robię, to, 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 to co robię. Yy, troszkę, żeby przytrzymać im tą temperaturę tam, żeby, żeby między uliczkami została. Yy, a środkową zostawiam ze względu na to, że właśnie i tamtędy sobie ciasto pobierają. A dodatkowo mm, co? Jest jakaś tam delikatna wentylacja, bo też, też nie chcę tego wszystkiego ukisić, żeby jakaś pleśń się pojawiła na ramkach. W niektórych tam, gdzie da-, zastosowałem zamiast powałki, bo, bo brakuje mi powałek, tam gdzie zastosowałem folię, no to widać, że na skrajnych ramkach pojawiła się jakaś pleśń. No to sobie z tym pszczoły poradzą bez problemu, <clears throat> ale, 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 no ale to nie jest, Wiadomo, to nie jest lekarstwo, no to jest, <laughs> to jest, to jest pleśń, grzyby, także mm, zaszkodzić nie zaszkodzą, no ale też w żaden sposób nie pomogą pszczołom, także unikam tego, żeby była pleśń. I teraz w tamtych akurat, w tych z folią troszkę dałem im luzu, żeby e, troszkę poodsłaniałem, żeby tam jednak troszkę był większy przewiew. Co? Dlaczego, dlaczego chcę stosować ten syrop? No, żeby pobudzić pszczoły przede wszystkim, a no chcę, chcę wyprodukować sporo odkładów w tym roku. E, troszkę chcę, znacznie chcę powiększyć pasiekę, więc startuję wcześniej, bo później e, i odkłady, i, i, i miody. Wiadomo, teraz w tych, te, te dawki takie będę dawał sto do stu pięćdziesięciu mililitrów, żeby te pszczoły to zjadały na bieżąco, a nie żeby, żeby sobie to magazynowały. Później jeszcze przed, pod koniec marca trzeba będzie przejrzeć te wszystkie ramki. Wiadomo, wtedy jeszcze nie będzie miodni i, i to, co będzie nadwyżką, jeżeli chodzi o pokarm zimowy, no to powyciągam i powrzucam do, do zamrażarki, żeby później sobie wyciągnąć. Nie wiem, czy praktykujecie tak, że mam dużo zamrażarki, bo ja to mam na pierzgę. W tym momencie nie będę miał, przed odkładami jeszcze nie będę miał w ogóle pierzgi, więc te ramki sobie mrożę, wrzucam do całe, całe, ten, całe ramki zamrażam w zamrażarce i później sobie wyciągam dzień czy półtora dnia wcześniej i jak robię odkłady, to to są takie, takie zapasy, żeby dostały, już nie wyciągać tego miodu, który, bo wiadomo, zawsze pokarm dla odkładu też trzeba dać jakąś jedną, dwie ramki. No to wtedy wyciągam właśnie te ramki, które mam z pokarmem zimowym zamrożone. I to też się dosyć fajnie sprawdza. One sobie to bądź zjedzą, bądź mają cały czas zapas tej ramki w tych ulikach mniejszych, odkładowych. Także taki szybki, szybka zmiana decyzji, bo to mówiłem czy nie mówiłem? Właśnie po rozmowie z moim kolegiem, kolegą Michałem, który ma znacznie większą ode mnie pasiekę, ma tutaj niedaleko mnie część pasieki, dużą, dużą część, większość ma w Kłodzku. Tam miał niezłą zimę, bo tam było pod minus trzydzieści. Także też ma obawy o tamte pszczoły, jak to tam będzie, ale mi się wydaje, że im, im zimniej zimą, tym, tym lepiej te pszczółki yy, zimują. Yy, no i ta rozmowa z Michałem i stwierdziliśmy, że tak, że startujemy, ruszamy, bo u nas na Dolnym Śląsku, jak już teraz będą takie temperatury, to ten impuls do ziemi już pójdzie dla tych roślinek, że coś już się zaczyna dziać. Oczywiście później może to spaść temperatura, E, może w jakiś sposób to wyhamowywać, ale ten rozwój tych roślin już w momencie, kiedy teraz ma wodę, dostanie ciepła, wiadomo, to noce są jeszcze zimne, ale już jakiś tam ten impuls pójdzie w tą glebę, w te, w te, w te, w te roślinki i nasiona i coś tam już zacznie, e, zacznie powoli się dziać. Więc mam taką obawę, że może się okazać, że końcówką marca, początkiem kwietnia, bo tak już na moim terenie było, może nagle pojawić się rzepak, a ja, a ja potrzebuję rodzinki dobrze rozwinięte, żeby, żeby rzepak pobrać do oprysków tutaj z tego terenu, bo później jak wpadną rolnicy, te hektolitry tych oprysków już od połowy, mniej więcej troszkę za połową kwitnięcia rzepaków, jak zaczną być lane w te rośliny, no to wtedy już ten, te produkty, czy ta pierzga, czy ten miód już jest dużo, dużo gorszej jakości ze względu na zanieczyszczenie tymi pestycydami, które są wlewane. I wtedy po opryskach ja już się zwijam stąd i lecę w góry, tam gdzie moje fajne miejscówki. <clears throat> Także tak to wygląda. Startujemy już z podkarmianiem syropem od jutra. trzy dni, cztery po sto pięćdziesiąt mililitrów. Tego środka daje, daje się na litr syropu pięć mililitrów. Ja daję tam między siedem a osiem mililitrów na jeden litr, czyli tam do każdej rodzinki pójdzie sto pięćdziesiąt mililitrów już tej mieszanki. Także one sobie z tym poradzą. I co? A, i jeszcze jedna rzecz, bo tak już bym kończył, ale jeszcze jedna rzecz. Chcę zrobić filmik właśnie o fałszowaniu produktów pszczelich i prosiłbym, jak, jak to będziecie oglądać, przyjdzie Wam coś do głowy, czy jakieś pytanie, czy jakaś sugestia, co ująć w takim filmiku. Jest kilka filmów, które, w których jest to poruszane. Ja będę próbował zamieścić w moim filmiku właśnie jakieś najważniejsze rzeczy z tych innych filmów. Tylko muszę się dokładniej dowiedzieć, jak to wygląda, bo jest takie coś jak prawo cytatu i można w jakichś tam określonych sytuacjach umieszczać kawałek filmiku, jeżeli wykorzystujemy go nie w celu jak gdyby powielania, tylko wykorzystujemy informacje z tego filmiku w swoim filmiku, <laughs> trochę namieszane, i będę chciał po, po, powrzucać z różnych filmów. Jak macie jakieś pomysły, z jakich filmów można sobie, można coś ciekawego wyciągnąć, czy, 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 czy w wersji wideo, czy, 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 czy może jakieś publikacje, to też bym chciał, bo będę chciał na następny weekend poskładać film właśnie o fałszowaniach produktów pszczelich, a jest tego, bo, bo jest mnóstwo fałszywej pierzgi, jest mnóstwo, no to właśnie, bo to będzie i fałszowanie, i produkty złej jakości, które są sprzedawane. Bo dużo rzeczy można na temat propolisu wyciągnąć, dużo rzeczy oczywiście na temat miodu, no i bardzo dużo rzeczy też o mleczku pszczelim, chociaż mleczko pszczele to jest moja taka słaba strona. Nie zajmowałem się nigdy jakąś pobieraniem mleczka pszczelego i bardzo, bardzo mało rzeczy wiem o tym mleczku. Ten rok chcę wykorzystać właśnie na podszkolenie się z wiedzy na temat właściwości, na temat pobierania mleczka pszczelego, ale nie mam zbyt wielu pszczelarzy, którzy by się tym zajmowali, którzy by mi mogli pomóc, z którymi bym mógł porozmawiać, także jak macie też kogoś tam, to też będę prosił, żeby jakąś, jakiś w komentarzach, najlepiej wrzucać w komentarzach, oczywiście na Messengera, Pasieka Dziadka Tatka czy Sebastian Sznadera, chociaż ten Messenger coś mi bardzo świruje, jeżeli chodzi o Pasiekę Dziadka Tatka, bo na przykład dzisiaj, dzisiaj mi przyszło trzy czy cztery wiadomości z listopada tamtego roku. Nie wiem, o co chodzi. Kompletnie. Także zapraszam, zapraszam do komentarzy pod tym filmiku i sugestii na temat i sugestii i pytań na temat fałszowania produktów pszczelich, bo to też jest dosyć ważny temat dla tych osób, które, które od pszczelarzy biorą, za-, zaopatrują się w produkty pszczele. Także chyba wszystko, wszystko. Jak coś, to lada dzień znowu coś nagram, to jak sobie przypomnę, to zapowiem. Dzięki wielkie, trzymajcie się, hej, cześć.